Siema widzowie, dziś gramy w I K S C P. No, no zamknij się.
Kitacie.
Mamy moim... Przestań. Mój, wybaczcie za te odgłosy, ale mój brat gra ze mną, jest obok mnie i trochę jedzonka mamy.
To.
A gdyby nic. Mech. Hmm. A od dzisiaj to jeszcze, jeszcze szybko wejście z góry. Hmm. A, a mamy ozdoby. Czemu ty kuczas?
Ej, ej, kurczak.
Na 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 na.
Ej,
Na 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 na.
ej. Ej, jaj, patrz.
Nie gadaj, Max. Ui. Nie, przestań, Max. Wybaczcie, ale on mi nie daje nagrywać. W ogóle co to jest? Hm.
Cyk.
Takie.
O!
O.
Uczeny!
No nie wiem, jaki jest rok.
Eee,
To jest dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale luny to...
koni? Na nic.
Czemu jest mgła w ogóle? Hm. Bierzemy jeszcze więcej jedzenia. Gąbka!
Ja gąbka. Jem pomysł.
Przestań. Biorę jeszcze świecącą głowę i... Mnie to tak...
La la.
Przewaliłem typa. O!
La la.
Max, przestań. Tutaj jeszcze jest trochę jedzonka.
Co tu ma być?
Ja nie wiem. Noki.
Ej, przestań. Kto chce dziś latać? A to jest podejrzane, tylko nauki zobaczyć. Jeszcze tutaj jest dużo jedzenia. O! Konsum i... Konsum. O! Musimy zabrać te soczyste, najlepsze jedzenie. I te azobazy. Hop. I doje moje wszystkie, całe jedzenie, jakie tutaj jest. Trochę dużo pizzy mamy. Mamy kulki nawet szwedzkie. O. Mam, mam gąbkę. Mam gąbkę!
O.
<coughs> F. Nie miało być tu. O! Idealnie.
O.
Te apteczki dam. Muszę znaleźć jeszcze jakieś apteczki.
O.
Pójdę w jednym kierunku. Bo normalnie bym zgubił teraz bazę. Kostka Rubika.
Omega.
F. Biorę zaraz kostkę. F. Wezmę te dwa jabłka. Mam jeszcze jedzenia. Troszeczkę dużo Doritosków. Ale jak zwykle biorę.
Ej,
Potrzebuję apteczki. Apteczki jakieś. To będzie dobre. Żadnej apteczki do tej po...
Ej, dobrze.
Apteczka! Apteczka!
No. Ej, jani! Koniec!
Serio? Ej, kojaj, ej, koni!
To uciekaj!
E?
Uciekaj, Max, bo on cię goni.
Nie, jest piąty.
Okej, weźmiemy kolejne klu kluski śląskie.
Kurde, okej, okej.
Szwedzkie kluski śląskie. Już na nie wiem, gdzie bazar, okej.
Kojaj. Ej, koni.
To będę biegł. Ale mamy chociaż apteczkę, to jest... E... Idę tędy. Wezmę jeszcze szybko jedną sodę. F. Ej, mogę przecież zapomniałem o pick-up. Weźmiemy donata.
Ej, gonić, ej, uciekać. O, konik, dobrze.
Dobra, idę dobrą stronę.
Kojaj jest dobrze.
Tap, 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 tap.
E,
Max, zjedz coś, bo już praktycznie nic nie masz.
E, Patrzę.
Tutaj, do bazy.
E, koni. E, puchapę. E, kojaj, chyba.
Czekaj. Kolejne Doritosy i dwie porcje jabłek.
E, <laughs> bobo.
Max, zjedz coś w grze!
Okej.
Ma siedemnaście energii.
No.
Okej.
O nie.
Nie, może zostać tam.
Tu.
Przestań, Max, nic się nie stanie.
I to.
Max, ale ty nic sobie tu...
Co? Tak.
Dam ci coś.
Ja. Okej. Ej, ja. To.
Drop, nie chcę akurat tego, to jest...
Ja te jabłko. Ej, po co to?
Patrz, chodź tu.
To.
Nie! Patrz!
To.
To sobie zabierz.
Okej. Okay.
No, Max!
Co?
Chodź tu! Zabierz sobie te trzy rzeczy.
Tak. E.
T.
No zabierz wszystkie! To też!
Tu.
I daj mi teraz.
E.
Ja muszę go. Konsum.
I. Tak.
Proszę.
O. I.
Jesteś, masz ulepszenie. Ile jest osób? Hmm.
O! Ej! Kolej.
Okej. Okay. Okej, już nic do nas się nie przedostanie.
O!
E! Widzowie. On nas nie zauważył X D.
E. To ja.
Odłóż to!
Okej.
Max, odkładasz to.
Nie.
Nie ruszamy tego. To jest zapasowe. Tak będę musiał znowu iść. Musiałem ci dać jedno.
E.
Widzowie, jak ta noc się skończy, to kończę film. Hmm.
Hmm. E.
Żyć albo nie żyć. Że trochę pizzy wezmę, bo
Ojej. Ojej.
jest problem, Max.
Co? E.
Mamy w bazie nieproszonego gościa.
Jego. Jaka. Jaki.
A już nie ma.
O. E. E. Tak. Dziękuję. Kuda. Patrz.
Kurczak.
Weźmiemy banany.
Ała!
No, Max, po co ty tutaj wyszłeś?
E?
Zostań w bazie.
Uciekamy.
Zjemy my to, by moje H P się odnowiło. Dopiero co!
Chodź.
Używam to.
E! Kajaj! E!
Uciekaj!
Uciekamy! Ucie... Pa, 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 pa.
Chodź szybko, do bazy! Mam miejsce. Tu będziemy schowani w jedzeniu.
Kajaj!
Nie. Utknąłeś.
O! O!
Okej, więc widzowie, w takim razie z tym masywnym Benem kończymy ten odcinek, więc
E! E! I! Ja. Hmm. U.
nie wiem, jak się poczuję, ale okej, więc nara widzowie!